Siemanko gołąbeczki, wtorek, godzina ósma zero zero. Właśnie wylazłem. Tutaj próbowałem zaparzyć Bogdana ciemnego z moją najładniejszą ciemną, która jest co roku niezaparzona z niczym, albo z pocztowymi jakimiś się tam paruje. Nie wiem, z czym ona była w parze w tamtym roku, ale na pewno nie z ciemnym. No, zaczął gruchać ciemniaczek. <clears throat> Mam nadzieję, że, że się w końcu sparzyły, ale wątpię. Ona mu nie kiwa. Jest najgorsze, najbardziej uparte zwierzę, jakie można sobie tylko wyobrazić do parzenia. No nie miałem jeszcze takiego marnego stworzenia. Coś tam, coś tam jeszcze paruje, żeby tak się nie zasiedziały. Już siedzą tyle czasu wypuszczone, już chyba z dziesiąty dzień. Także można, można szturchać, ciepło jest. Nawet jak z jajek sobie poschodziły, to tam im nie przeszkadza. A może coś się pokaże z rana. Na niebioskach. Z pocztowymi to jest petarda. Ach, ja dzisiaj będę przycinał drzewka. Takie mam zadanie. Jak skończę, to rozciągnę sobie tu siatkę. Zobaczcie, ile ja mam. O, u Darka coś tam się pokazało. Już ganiają, kurde, człowieku. Już ganiają, już turchają. Nie dadzą się ruszyć. <laughs> Jest co robić. A to zobaczcie, tylko jedno drzewko, a tyle czubów wyrosło. Trzeba to usunąć wszystko. O, Bogdan spędził, to jakieś ciemne były nade mną, ale już Darek zobaczył, także poszedł na Darka. Tam górą chodzi jakiś. O tu ciemny.
No Bogdan ma świeżych parę sztuk. Ciemnych przyniósł chłopina. A tu lata jakiś. O, o, o tutaj. I te moje. Tu lata szarańcza. O, tamten górą chodzi, już do Darka wpada. Darek go cały czas tam tłucze. O, tu jest ten. Ten może się tutaj oszukać, gdzie on jest. Poszedłem. No ten jeden to dobrze chodzi tutaj, on się kręci, ale nawet nie ma sensu pod niego ganiać, bo on tutaj do tych darkowych nie chce wpaść, to, to do mnie na pewno nie wpadnie, nawet tu nie chce przylecieć, tylko na, tam nad nim się kręci. Ale chodzi akuratnie. Mocny ptak. I w tamten brzeg i wraca. O, poszedł teraz tam daleko. I wraca. O, i tu jest. Prędzej usiądzie, jak Darka będą siadały pewnie niż tak. <clears throat> Dobra, idę na drzewo. Włażę. Jest obcy, żółty, koroniaty Budapeszt. O, nie wiem, czy się nie zerwie, bo taki bystry. Nawet nie wiem, jak to wpadło. Oczywiście machnąłem tak, bo mówię, machnie się. Już się pokaże. Jest sztuka trzecia. O proszę, i zobaczcie, też tak machnąłem, nie wiem, kurde. Usiadły, tak się patrzę, patrzę. Żółty, koroniaty, taki. Oczywiście trochę krzywy ma koronkę. Ale to taki w miarę czysty, obrączkę ma. Zaraz go złapiemy.
Ryby?
Co?
Ryby chyba.
Weź za loto złap.
Tu ma loto.
No, złap.
To mam. Ale nie ma całego.
No, cztery pióra wywalone.
To?
Cztery pióra mu wyrwali.
Wyrwana ma?
No. dwudziesty trzeci rok.
Igły pewnie. Może igły. Kto lota wyrywa takim gołębiem? Proszę Państwa. Cztery piórka wyrwane w locie. Tak się prezentuje. Chyba samczyk. O, żółtego to powiem Państwu, że już dawno nie złapałem. A jeszcze koroniaty. No już kurde okaz. Kiedyś bardzo popularne. Nawet drogę, o Jezu, te żółte to się bili na targu. dwudziesty trzeci rok, a może samica, nie wiem. Taki żółtek. Jest sztuka trzecia w marcu. Kolejny obcy, ciemny, czarny. No może, może. Sąsiad zobaczył. Ten ciemny, gdzieś on jest. Jest tutaj. Nie, jest tutaj. Chodzi w głębi.
To drugi, tam drugi jakiś.
Aha. To drugi. To drugi. Ten jest tutaj, widzisz? Tamten tam poszedł. No tam. Może. Już do sąsiada wpadł, ode mnie odskoczył. Dopóki sąsiad jeszcze nie zobaczy, to jeszcze coś można złapać, a tak to ciężko. Dwa ciemne chodziły. Jeden czarny, jeden siwy. Nie wiem, czy dwa wpadły do niego, czy jeden. Działam sobie na działce, mam tyle nieogrodzone, zobaczcie. Bo ona jest tak po skosie do tego białego, także tutaj sobie zasadzam już las. Będzie git. Już posadziłem dwie. Niech rośnie, niech zasłania. Ładne, zielone, ciekawe czy się przyjmą. Z całymi tymi kępami. Będzie las, nie będzie nas. Tak się kiedyś mówiło. Posadziłem sosenki. Proszę bardzo, chyba z osiemnaście sztuk. No niech sobie rosną tak. Zobaczymy, może coś się przyjmie. I fajnie tutaj zasłoni. Tu też bym sadził, ale tu będzie szambo. I bez sensu na razie sadzić, jak będę to w tym miejscu gdzieś. Także nie ma sensu. Piękna pogoda, ostatni dzień. Ciepła.
Płotki. No i dzień można powiedzieć, że zaliczony, proszę Państwa. Jeszcze ryb się na noc najem. To są płotki. Braciak nałapał na Bugu, proszę Państwa, na Bugu. Wysłałem to takiemu wędkarzowi, to się zdziwi, mówi, gdzie on to złapał? Ta, na pewno tu. Także i sztuka złapana. Proszę bardzo. Ciemniaczek. Znaczy ciemniaczek. Budapeszt koroniaty, żółty. Mało spotykany ptak. Gołąbki w, w, w okresie lęgowym latają sobie wszystkie razem. Także jest git. Głodne czy nie głodne? Jak kurde nie chcą. Zostało troszeczkę parę ziarenek tego jęczmienia i nie dojedzą. Tutaj zjadły wszystko. Tu moja młoda para Budapesztów. Mam jedyną parę Budapesztów. Dobra. Już chyba nic nie będzie latało. Specjalnie za te ryby, co brat mi przyniósł, to pogonię. Mówi, weź się rusz. Zobaczymy.
Mówię, parknij ten drób. Trzeba uważać, kurwa, na te. Na bomby spadające.
Jest ich trochę, co? Palucha znowu wsadziłeś. Się mnie namówił na parknięcie tego drobiu. No, połowa chodzi. Połowa leniwa.
Ciekawe, czy ktoś się obudzi.
Nie, o tej porze. Ale o tej porze też jeszcze coś może nadlecieć, wiesz, to jest takie rano i po południu.
Ale jak im się chce latać.
Nie chcą w ogóle, to co ty? Tylko na jajka mają teraz, wiesz, to też one to tam tylko patrzę, żeby usiąść. Żeby tylko, kurde, usiąść.
Ja też mam dwa i mi się nic nie chce.
Nie. Jeszcze takim posypie, posypie, zobacz, brat, po, pa, pa, popatrz. Kiedyś będziesz miał może na działce.
Kury.
Kury, kogutki.
Kurwione to same.
<laughs> O, krymki będą się parzyć tam, zobacz, tam w rogu.
O, zobacz.
Gdzieś tam w rogu krymeczki żółte? A. A wyszwance do tej pory niesparzony, to świnie jakie, no. To ona to jest naprawdę tragedia.
Tu żółta koroneta.
No.
A on czerwony.
No ona do, on jest żółty też, tylko że taki mocniejszy ma ten, widzisz tam?
Ale on w ogóle nie jest zainteresowany pewnie. Czy jest?
Co to za gołąb?
Który?
Ten pierwszy tu.
Tu?
No.
Peszt.
Zaraz sprawdzimy. A ten z czarną szyją?
Gdzie?
No z czarną szyją cały. Tutaj ten.
Ciemny czy nie? On też peszt.
No. A ten czerwony?
Szary. Tamten?
No.
O tamten?
No, ten łapciaty.
Co to za gołąb?
No. Aha, to już nie twoje czasy.
Nie, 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 nie trypel, bo
No nie.
za długi dziób ma.
No, no.
Ale co to może być?
Co to może być?
Bocian czerwony.
Tak. Zgadza się. No widziałeś? Do, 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 z drogą dedukcji doszedłeś. Nigdy w życiu gołębi nie miałeś, co? Nie no, raz mieliśmy na działce.
Nie, bocian czerwony.
<laughs> No jest tego, jest jeszcze. Jakie dzikusy, patrzcie. Nikt się nie odezwał odnośnie tej ciemnej grochowej. Dzwoniłem, wysłałem numer, znaczy numer, wysłałem zdjęcie i także po co zakładać numer, jak się nie odzywacie? Kończę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.